No serwus gąski i gąsiory, tęskniliście? Pewnie, że tęskniliście za waszym najlepszym kuźwa tutaj youtuberem, jeżeli chodzi o Albiona. Największym kozakiem w Albionie. Oczywiście, że tęskniliście. Jakby inaczej. Ale 2 dni musiałem sobie porobić inne rzeczy. I teraz tak. Obiecałem wam, że nauczę was handlować, tak? Że nauczę was być najlepszymi dealerami w mieście. Ja to zrobię. Zrobię to właśnie w tym odcinku, teraz, tutaj. A dlaczego to zrobię? Bo mnie krew zalewa. Krew mnie zalewa, jak widzę, jak ludzie odpierdalają na tym markecie. W ogóle zero pomyślunku. W matematykę to oni chyba w przedszkolu skończyli. Dlatego ja cię nauczę, jak dobrze handlować. Jak być najlepszym handlarzem. Jak pływać w hajsie. No to zaczynajmy, bo nie ma sensu przeciągać. To żeby być w ogóle handlarzem, to musisz wiedzieć jedną rzecz. Musisz wiedzieć, gdzie jest market. Market, jak sobie naciśniesz M, to masz miasta, tak? Tu masz jedno miasto, tu masz drugie miasto, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Do 6 chyba umiesz liczyć. Ale oprócz tego masz te pomniejsze miasteczka i w nich też masz markety. A jak jesteś już na czarnych, to tutaj też masz tak zwane resty. Masz Morgana Rest, Artus Rest, Arthur's Rest, nieważne, no rest to rest, tak? Odpoczywasz se tam. I tam też masz markety. I w kryjówce, jeżeli tam ten se siedzisz gdzieś, to też masz market. Ale to mało istotne jest, to kiedy indziej. Generalnie jak widzisz taką babeczkę, bo to jest armia klonów, te babeczki to nie wiem, pewnie jakieś nieślubne córki króla i tutaj jej nie zobaczysz. Oczywiście tyle ludzi jest na markecie, to są wszystko twoi potencjalni klienci. I patrz, i tylko dupy koni widać, tak? Tak się przykleili, ale tam musisz mi uwierzyć na słowo, tam jest babeczka. I ta babeczka z tobą chce handlować. Jak znajdziesz kursorem, to ci się otworzy okno handlu i tutaj masz jej mordę. I one wszystkie wyglądają tak samo. W każdym mieście. Jak widzisz tą babeczkę, to już wiesz, że będą grube deale. Tak? No, ja myślę. Zresztą już u tej babeczki sprzedawałeś wcześniej, ale sprzedawałeś rzeczy na szybkości, bo potrzebowałeś szybko pieniędzy. I tutaj tak, o, gulasz będzie przykładem. I jak chcesz szybko coś sprzedać, to klikasz sobie tutaj zakładkę, sprzedaj, sprzedaj i masz opcję sprzedaj, tak? I to wtedy puszczasz po cenie, po której ktoś złożył ofertę kupna. Teraz się skup, zapisz to sobie w głowie. To nie jest domyślna cena tego przedmiotu, tylko ktoś powiedział, że po tej cenie to od ciebie kupi, więc jeżeli klikniesz sprzedaj na tak zwanym quick sellu, czyli na szybkim sprzedawaniu, to po prostu inna osoba, inny gracz od ciebie skupuje ten przedmiot. Jeżeli klikniesz kup, no to sobie go możesz kupić po jakiejś tam cenie, prawda? Zlecenie sprzedaży to ty wystawiasz ofertę, że mogę to sprzedać za tyle i tyle. To nie jest tak, że dostaniesz od razu hajsiwo do ręki, ale najprawdopodobniej przez to, że to jest oferta i potem inny gracz jak wejdzie sobie normalnie w market, to widzi te oferty, wybiera sobie najtańszą, najprawdopodobniej najtańszą i kupuje. Więc jeżeli robisz zlecenie sprzedaży, to musisz się liczyć z tym, że poczekasz na ten hajs, ale będzie go trochę więcej.
I teraz patrz, na podstawie tego gulaszu sobie możesz porównać, że jak go sprzedasz od razu, to za 5076 dostaniesz tyle hajsu, tak? To jest nic, to jest gówno. Ale na zleceniu sprzedaży, no już masz 600 srebra więcej. Tylko pamiętaj, że tu jeszcze są takie rzeczy jak podatki. No podatki są pewne wszędzie, nawet w grach komputerowych. No król musi z czegoś utrzymać tą armię swoich bękartów, 500 plusów i innych sebiksów do obrony miasta czy innych głupot, prawda? Bo on jeszcze nie poznał się na twojej wspaniałości i nie wie, że ty sam obroniłbyś wszystkie 5 miast naraz. Nie, on musi obsłużyć tych wszystkich wartowników, tą babeczkę sklonowaną i inne gówna i dlatego są podatki. I tu masz 6% podatku. A potem masz 1,5% opłata za ustawienie zlecenia. To też musisz mieć gdzieś z tyłu głowy. Tu masz tył głowy i tutaj trzymaj te informacje. Jeszcze możesz sobie zrobić zlecenie kupna, czyli jak ktoś będzie klikał sprzedaj, to będzie leciało do ciebie. Tylko wtedy na te przedmioty też będziesz musiał poczekać, prawda? Bo ktoś się musi zdecydować sprzedać tobie po tej cenie, którą ty mu zaproponowałeś. I teraz najważniejsze, to jest najważniejsze w tym wszystkim, w tym całym handlu, żebyś to wiedział, że to nie strzelasz sobie z czapy, kurwa, tak po prostu ceny, a bo ja bym se chciał sprzedać za tyle. Nie! Bo inaczej gówno z tego będziesz miał. Patrz, tu masz takiego wichajstra, widzisz? Taki dzyndzolek. Taki mały dzyndzolek i se go klikasz. I tadam, dzieje się magia, nie potrzebujesz Exceli, nie potrzebujesz innych rzeczy. Co tu masz? Tu masz, kurwa, profesjonalne wykresy, będziesz jak Będziesz jak wilk z Wall Street, będziesz widział wszystko. Patrz, tu masz historię rynku. I możesz sobie ustawić na 4 tygodnie, co się działo nawet. Jak się ten gulasz sprzedawał w 4 tygodnie. I widzisz, i tu masz skoki, że on się nawet po 8000 sprzedawał. A tu się sprzedawał po ile? Tu się sprzedał po 8700 i masz, że sprzedano 11 tysięcy takich gulaszy wtedy. Ale potem znowu spadła cena, no nie? Więc no to już trudno. No spadła to spadła. Ale co? Musiałem sobie tutaj poprzestawiać rzeczy jeszcze. Ale tutaj masz ustawione, patrz, zlecenia kupna, czyli ile gracze wystawili, że tutaj chcę kupić 30 sztuk w tej cenie, a tutaj chcę kupić 27 sztuk w tej cenie. A tu masz zlecenia sprzedaży, oferty, że 500 sztuk jest wystawionych w tej cenie. I możesz sobie to wszystko analizować w głowie. Możesz sobie to przemyśleć, co ci się opłaca, a co ci się nie opłaca. A tu masz na 7 dni, jakbyś chciał zobaczyć. I widzisz, tutaj też widać ten skok, że nawet po 19 tysięcy szło w pewnym momencie. I musisz się zastanowić, czemu akurat wtedy było tak drogo. I może opłaca się czekać na kolejny taki skok, jeżeli masz czas i poczekać, bo zarobisz w kurwę więcej. A może się nie opłaca. Nie wiesz tego, bo nie znasz rynku, musisz to obserwować. Po to masz oczy, żeby patrzeć i zastanawiać się, jak się rynek zachowa. Ty masz być wilkiem, kurwa. Widzisz? Przecież mi się język plącze, bo się denerwuję niepotrzebnie.
Bo dalej nie wbiłeś sobie postaci tak, jak powinieneś, bo nie słuchasz moich poradników, tylko się wymądrzasz na czacie, że 2 miliony fejmu to możesz wbić w godzinę. No oczywiście, książkami, jak zapłacisz kartą kredytową matki, to wbijesz. Pasożycie jeden. Nie chodzi o to, żeby wziąć kartę mamusi i szastać hajsem. Tu chodzi o to, żeby być kurwa samodzielnym. Czas ściągnąć pieluchy i być prawdziwym kozakiem. Zapamiętaj to sobie. Więc tu sobie ustawiasz, nawet na 24 godziny możesz, patrz jak się cena kształtowała. I możesz sobie to przemyśleć. Aha, czyli jak leci tak, to tutaj cena rośnie, a potem możliwe, że spadnie. Więc jak wystawię teraz, to możliwe, że mi kupią, ale potem to nie. I to jest tylko gulasz, tak? To jest tylko gulasz, ale możesz sobie już obserwować. I na tym gulaszu możesz się nauczyć. I jak masz jakiś przedmiot, ci spadnie z rynku, nie wiem, ja ci pokażę. Bo tu masz zakładkę, prawda? Moje zlecenia. I ja robiłem całe 2 dni dungeony. Jeżeli jestem kozakiem, to mi leciały dobre itemki, bo gierka mnie szanuje. I patrz, i tutaj mam powystawiane zlecenia. I na przykład tutaj poleciał mi taki w cholerę drogi itemek. Ja ci go pokażę, patrz. Piekielne bełty starszego. Ja sobie kliknę edytuj, żebyś zobaczył. Nie będę tego edytował, bo sobie dobrze ustawiłem. I to jest moja cena. I jest tylko jeden wystawiony, widzisz? Mój. Za 1 200 000. W cholerę hajsu. I to są zlecenia kupna, tak? Że jest za 1 300 000. Ja bym mógł to od razu sprzedać, ale ja chcę te 200 tysięcy, tak? 200 tysięcy piechotą nie chodzi, więc ja poczekam, ktoś to kupi w końcu. Mam czas. I w 24 godziny, widzisz, jest pusty wykres. Nie sprzedało się. Ale w 7 dni, jak popatrzysz, a i tu już jest inna bajka. I tu ktoś wystawił za 1 300 000, ale mu się nie sprzedało. Ale tu mu się sprzedało już 8, czyli po tej cenie zdarza się, że pójdzie. A tutaj patrzysz, 1 100 000, 1 100 000, 1 100 000, 1 100 000 i nikt tego nie sprzedał. Czyli już wiesz, że kilka dni sobie poczekasz, zanim to zejdzie. 1, 2 dni. To nie będziesz miał hajsiwa od razu. Jak ci się nie sprzeda przez 3 dni, to sobie wchodzisz jeszcze raz na rynek, patrzysz, że może wystawiłeś za drogo i może faktycznie opłaca się to jeden srebra nawet czasami, bo ktoś wystawił jeden srebra taniej od ciebie, więc może się opłaca to jeden srebra niżej. Musisz sobie kalkulować gdzieś tam w głowie. Ale to nic, bo to jest nieważne, tak? To się sprzeda. Możesz sobie popatrzeć. Zlecenie kupna, jakiś naiwniak za 200 srebra to chce kupić. Za 200 tysięcy, to chyba go pojebało. Za 200 tysięcy to ja do kibla nie wstaję, bo mi się nie opłaca. Jakby cię bardzo z hajsem cisnęło, to widzisz, tutaj masz napisane, że za 1 003 000 możesz to od kopa komuś spylić, prawda? Na biegu. Ale to jest jak kredyt chwilówka, no bo 250 tysięcy, no wolałbyś mieć. To lepiej poczekać. Tobie się nie spieszy, jak widzisz, hajsiwo mi się na koncie zgadza, nie ma problemu, poczekamy.
Ale teraz przejdźmy do meritum. Dobra luksusowe. Bo ludzie się pytają cały czas na czacie, a opłaca mi się kupować i sprzedawać dobra luksusowe? To se policz. Kurwa, patrz, ja ci pokażę. No, krew mnie zalewa po prostu. Tu gotuję, tu mi gula skacze przez ciebie. Patrz, wchodzisz sobie, stwórz zlecenie kupna, tak? I załóżmy, że masz tutaj te całe dobra luksusowe. I nie chcesz dowolnych, bo ty nie jesteś dowolny chłopak z pierwszej łapanki, tylko teraz siedzę w mieście, w jakim w Thetford siedzę. To powiedzmy nie chce mi się tyrać całą mapę dookoła, do jakiegoś tam Elfowa czy innego, to ja chcę do krasnoludów do fortu, tak? To patrzę sobie na dobra z fortu Sterling. I załóżmy, że mam już trochę tego hajsu, no, prawie 5 milionów, tak? To sobie nie będę inwestował w te małe, proste zabawki, tylko sobie zainwestuję w kamienną zabawkę. I patrz, i mam zlecenie kupna. I teraz co? I tu się zaczyna magia liczenia. I sobie wezmę notatki, bo sobie porobiłem. I już wszystko wiem. I patrz. I jak kupisz taką kamienną zabawkę, to tutaj masz napisane, że sprzedasz ją za 5000 sztuk srebra na pewno w forcie. Na stówę po prostu mob od ciebie to skupi. Tylko że tu jest haczyk. To jest 5000 minus podatek. A? Czyli wychodzi ci ile? Wychodzi ci 4700. Tyle dostaniesz. A żeby zrobić zlecenie kupna, to jeszcze 1,5% podatku musisz opłatę za wystawienie zlecenia kupna. Czyli żeby mieć 4700 na jednej sztuce, to musisz, jak widzisz, tutaj koleś skupuje po 4495 i ta oferta zejdzie pierwsza, bo jest pierwsza. Dopiero potem ta, potem ta, potem ta. Więc najwyższa oferta będzie zawsze pierwsza na liście. Dlatego, żeby kupować szybko, musiałbyś skupić po 90 kurwa 6. I 4496. Tak. I widzisz? I wtedy musisz sobie doliczyć, że 68 opłaty, to już jest 4540, a sprzedaż za 4700, to zarabiasz ile? 200 kurwa srebra, nie 200 tysięcy, 200 srebra na sztuce. To se pomyśl, ileż tych sztuk musiałbyś skupić, żeby ci się opłacało tyrać tyle map. Ja ci pokażę ile map, patrz. Tutaj sobie przewijasz i masz. I jechałbyś tylko po żółtych, to to raz, dwa, trzy, cztery, pięć map. To jest plus minus 15-20 minut, tak. Jak się nie zagadasz, nie zawiesisz się, to ten. I sobie liczysz, tak? 200 srebra W kurwę map plus czas sprzedawania, znaczy skupowania tych dóbr i se liczysz, czy ci się to opłaca. I tu masz odpowiedź. Widzisz? Policzyłem. Tyle się opłaca. Chuja się opłaca. Szkoda czasu. Spierdolili rynek. Bo chciwe gnoje, jak nie masz... Wychodzi na to 100 milionów, żeby nakupić tego w cholerę i przetransportować duży transport, to szkoda czasu. Bo wtedy 20 minut to byś zrobił dungeona i byś 200 tysięcy zarobił od tak. A jeszcze by ci sława wpadła. Już byś przykoksał. Więc szkoda czasu na początku. Jak nie masz dużych milionów, żeby w to zamrozić gotówkę i za ten, to ci się nie opłaca. Bo ludzie są idiotami. A ja ci powiem więcej. Jakbyś sobie tutaj poszukał po innych miastach, to znajdziesz takich geniuszy, którzy skupują, no to jest akurat zły przykład, teraz może nie znajdę, ale wczoraj jak patrzyłem, to znalazłem. Koleś skupował po 4700. Plus opłata tam 80 wychodzi i jak zawiezie, to wiesz co ci powiem, i on kupował ponad 2000 sztuk. To wiesz, ile on na tym zarobi? Tyle. On kurwa dopłaci do interesu, bo jest debilem, bo nie umie liczyć, nie wie co to są podatki. Ty jesteś mądry teraz już po tym odcinku, więc wiesz, 1,5% za samo wystawienie w ogóle oferty skupą. I ta oferta ci się jeszcze musi skupić, więc musisz pilnować, czy ktoś nie wystawił oferty o jeden srebra więcej. Ale to będziesz widział po wiadomościach, czy ludzie ci sprzedają ten shit, czy nie. Jak ci przestaną sprzedawać, to albo już się oferta skończyła, albo ktoś cię przebił. I musisz jechać i wystawiać od nowa, bo ktoś dał jeden srebra więcej, tak? I ludzie tak pchają, pchają, śrubują do góry te ceny i się nie opłaca, bo za 5 srebra to ty byś, co, po 50 groszy też się schylasz na ulicy jak jakiś żebrak? Nie schylasz się, idziesz dalej wyprostowany. Więc nie ma sensu. Chyba że masz grube miliony i potem ci się opłaca tak, że zarabiając nawet 5 srebra na jednej sztuce, to po prostu efektem skali zarobisz sobie 50 milionów, będziesz miał tyle tego do przewiezienia. To wtedy jak ci się chce bawić, to tak. W innym przypadku nie. A potem jak już będziesz miał naprawdę grube hajsiwo, to też jest ważne, to możesz sobie obserwować jakieś przedmioty. Jeżeli lubisz tabelki, jeżeli jesteś, nie wiem, jakimś kreatywnym księgowym mafijnym, to możesz patrzeć, tak? Że nie wiem, no załóżmy to jest po 6 srebra wystawiane, a tu już jest po 7, no i w sumie tyle. No nie, załóżmy. Po 7 srebra. I tutaj masz 200 sztuk coś tam i masz ten hajs, żeby w to zainwestować. Skupujesz wszystkie na przykład takie same przedmioty, bo ci na to stać i wystawiasz je od nowa po swojej cenie. Tylko pamiętaj, żeby uwzględnić podatek, żeby ci się to opłaciło. I wtedy będą kupowali od ciebie, bo nie będzie innych ofert, a twoja będzie najwyższa.
I co? Jesteś kurwa spekulantem giełdowym. Jesteś wilkiem z Wall Street. Dokładnie tak. Tak się da robić. Tylko trzeba mieć hajs do tego. A jak widzisz, hajs najdalej na tym początkowym etapie najbardziej się opłaca robić dungeony. I przypuszczalnie nie tylko zwykłe solówki, tylko możesz, jeżeli masz ekipę jakichś swoich ziomeczków, to iść na ścieżki awalońskie. Oczywiście, że możesz. Możesz robić corrupted dungeony, jak lubisz PvP. I też zarobisz. Ale nie opłaca ci się na razie handlować, bo nie masz wystarczającego progu, żeby wejść w ten biznes, bo ludzie są debilami i wyśrubowali ceny. Ale już wiesz, jak handlować. Już wiesz, żeby rozwinąć sobie dzyndzla i żeby obserwować te ceny, tak? Żeby sprawdzać, czy ci się sprzedało, czy ci się nie sprzedało, ile jest sztuk wystawionych, w jakiej cenie, kiedy to możesz sprzedać. Już wiesz, żeby pamiętać o podatku, wiesz, żeby sprawdzać sobie inne różne rzeczy. I przede wszystkim wiesz, że ceny się wahają. I teraz ważne, to jest najważniejsze jeszcze, bo o tym ci nie powiedziałem, bo zapomniałem ci o tym powiedzieć. Te markety są od siebie niezależne. To, że coś jest wystawione w jednym mieście, to w innym mieście tego nie znajdziesz w tej samej cenie. W innym mieście może być droższe, może być tańsze. I co? Jeżeli masz hajs na przykład, żeby zainwestować i bawi cię to i jesteś takim, wiesz, nomadem, co popierdala po mapach, bo sobie chcesz pozwiedzać na przykład, nie wiem, masz kaca po imprezie i nie chce ci się grać w gierkę, tylko byś sobie popatrzył bez mózgu w monitor, to możesz, oczywiście, jak najbardziej. Bierzesz się, rozbierasz na golasa, jak Pan Bóg cię stworzył, z dzyndzolem na wierzchu, ja tam akurat z bimbałami. I właśnie po to sobie zrobiłem duperkę, żeby z bimbałami biegać, a nie z tym, bo to wstyd by było, a tak to przynajmniej mam się jak zaprezentować. I co? I patrz, jak jesteś goły i wesoły, to sobie biegniesz, podbiegasz sobie do tego kolesia od transportu. Tutaj masz takiego z kompasem, widzisz? Stoi Don Corleone w czapeczce. Na niego klikasz i tu masz wszystkie miasta zaznaczone. I sobie możesz do takiego miasta wtedy za darmo przeskoczyć. Za darmo. Jak Janusz biznesu. I możesz po prostu podejść na market i sprawdzić ceny. Czy na przykład, nie wiem, lekka kusza załóżmy, ja gram lekką kuszą, to możesz sobie sprawdzić, jakie są ceny lekkiej kuszy w jakim mieście. W każdym mieście będzie inna cena. Najwyższa będzie inna, najniższa będzie inna. I może ci się na przykład opłacać, jak sobie uwzględnisz oczywiście te opłaty i podatki, kupić 50 kusz w jednym mieście, czy tam 500 kusz i zawieźć do drugiego i tam sprzedać. I to nie będą duże pieniądze, bo ci podałem małe liczby. Tak? Ale w każdym mieście będziesz miał inną cenę innego przedmiotu.
A transport jest bezpieczny, bo sobie jedziesz po tych żółtych i po zielonych i dookoła sobie po prostu cały kontynent robisz, jak Kubica, no nie? Brrr, objeżdżasz sobie. I może ci się okazać, że ci się opłaci. I z surowcami tak samo. Jak zbierasz jakiś surowiec, jak już się zhańbiłeś tą nudną robotą, to może ci się okazać, że w jednym mieście ci się bardziej opłaca twój surowiec spylić, a w drugim nie. I oczywiście, że tak będzie. Ja ci w kolejnych odcinkach wytłumaczę, dlaczego tak będzie. Ale to z czasem. Bo to jest mechanika tutaj handlu. I nie wszystko spylasz, chyba że nie masz czasu, że jesteś takim hardcorem, kozakiem jak ja i po prostu chcesz spylić wszystko szybko, to wtedy pakujesz wszystko w ten swój market w tym mieście, w którym jesteś. Nie ma problemu. Ale jak chcesz się bawić w handlarza prawdziwego, to sobie poskacz po miastach. I najprawdopodobniej, ja ci powiem od razu, najlepsze ceny będziesz miał tutaj, będziesz miał w Caerleonie. A dlaczego? Bo on jest otoczony czerwonymi i tutaj masz lekkie ryzyko, że ktoś cię tam spekuje. Pozdrawiam Taxi Caerleone. I możliwe, że złapią cię chłopaki i pomogą ci przejechać do Caerleonu, tylko skasują wszystko, co miałeś na sobie. Dlatego tam ceny mogą być trochę wyższe. Jest ryzyko, jest zabawa. Ale jak nie chcesz ryzykować, to wszystkie miasta ościenne. No. Zostaw tą łapkę, zostaw tego suba i teraz już wiesz, żeby sobie sprawdzać wykresy, żeby sobie policzyć, czy ci się opłaca, czy ci się nie opłaca i wiedzieć, czy masz czas, żeby poczekać na ten hajs, czy potrzebujesz hajsu od razu. Czasami się opłaca poczekać ten dzień, półtorej dnia. To może być godzina. A czasami się nie opłaca. Czasami po prostu chcesz to spylić, albo różnica jest tak niska, że lepiej spuścić na Quicksellu i dać komuś zarobić i mieć od razu hajsiwo, a nie marnować czasu. Różnie bywa. Musisz znać przedmiot i se poobserwować po prostu. Ale już wiesz, jak to robić. Już nie jesteś w ciemię bity. A jak nie zrozumiałeś, albo czegoś nie pamiętasz, albo nie umiesz liczyć, to sobie kup liczydło, to sobie przewiń ten odcinek od początku i obejrzyj jeszcze raz. I handluj. A jak będziesz dobrze handlował, to hajs się będzie zgadzał. Tylko pamiętaj, żeby to było efektywne. Czyli tak jak z tymi dobrami. Ja mam na razie niecałe 5 milionów. Ja to mogę wpakować w rynek. Ja tak zrobiłem wczoraj, bo chciałem zobaczyć, ile czasu mi to zajmie. I ponad godzinę mi zajęło, żeby te 5 milionów odzyskać, a zarobiłem na tym ile? 300 tysięcy. To w ponad godzinę to ja zrobię 3 dungeony i zarobię ponad milion. Więc się nie opłaca. Lepiej iść sobie na dangi. Potem oczywiście, jak już będziesz miał większy hajs, prawda? Będziesz miał te 100-200 milionów i wpakujesz to w rynek i nie wiem, będzie ci się skupowało do dobra przez jakiś czas dłuższy, nie wiem, tam powiedzmy 2-3 dni. To raz na jakiś czas, jak sobie zrobisz takie Tour de Albion i objedziesz se wszystko, to ci się opłaci. Tak można wtedy. Ale na razie to ci się nie opłaca, szkoda czasu. No. I graj w gierkę. I bądź w nią dobry.
Bo jak nie, to się obrazimy. Cię znajdę w Albionie, cię dojadę moją kuszą. Wsadzę cię w dupę. Myśl. Myśl. Nie skupuj drożej niż potem sprzedasz, bo to trzeba być kretynem totalnym. To pewnie jakieś brazole. Albo nie, nie będę tego mówił, bo powiedzą, że jestem rasistą. Ale na pewno nie Polacy. Chyba że jakieś dzieciaczki. Miej głowę na karku, to ci się opłaci. Do następnego.